Mała, czy opublikowałaś w sierpniu jakiegoś posta na Zakolach Adacha? Mała nie opublikowała żadnego posta w sierpniu na Zakolach Adacha, zresztą tak samo jak w poprzednich miesiącach. Nie opublikowała, bo nie ma konta na Facebooku i chwała jej za to, ale ci, którzy mają konto na Facebooku, to myślę, że mogliby zrobić z niego jeden użytek. Wejść na grupę Zakola Adacha, dobrze tam spędzić czas i przy okazji podzielić się swoim życiem, bo to nie jest grupa tycząca się tylko i wyłącznie Dragon Balla, ale możecie wrzucać tam różne rzeczy. I dzisiaj takie rzeczy wam pokażę, ponieważ jest to kolejny przegląd Zakoli Adacha sierpniowy. Przechodzimy do waszych postów, bo wy jesteście gwiazdami tej grupy. Pamiętajcie o tym zawsze. Przeglądałem sobie tutaj rzeczy, które chciałem wam pokazać i w sumie widzę, że jeszcze jest kamień, którego wam nie pokazałem. To jest z końcówki lipca, praktycznie ostatni dzień lipca, ostatnia godzina, więc już pokazał się po wypuszczeniu poprzedniego przeglądu. Nie miałem zamiaru tego pokazywać, teraz mi się to wyświetliło. No dobrze, Tymon, dziękuję ci za ten kamień. Zaczynamy od, jak to napisał tutaj w komentarzu Jakub, dostawcy platyny, a mianowicie <laughs> Pedera, który ujawnił, jak to wygląda wszystko w siedzibie Toei Animation. Swoją drogą, ostatnio tak mocno nadrobiłem One Piece, że już ten stary kotek, który jest w logo Toei, zmienił się na takiego 3D kotka. Trochę się zdziwiłem, bo ja ostatni raz jak oglądałem anime na bieżąco, no to był Dragon Ball Super, prawda? Mówię o anime z Toei Animation, bo jeszcze sobie oglądałem tam Dr. Stone'a chociażby jak wychodził. Ale wtedy oni mieli to stare logo, prawda? Co było takie niebo, w sensie, że taki kosmos i wtedy pojawił się ten kotek, a teraz mają takiego 3D kotka. Tak się składa, że ostatnio w internecie pojawiły się kolejne informacje, nieoficjalne rzecz jasna, na temat Dragon Ball Daima, więc może jak będziecie grzeczni, <laughs> to zrobię wam jakieś podsumowanie. Póki co nie ma tego aż tak bardzo dużo, ale wydaje mi się, że są to istotne informacje, także zobaczymy. Tak czy siak, dzięki Peter za tę grafikę, uśmiałem się jak to zobaczyłem. Mała bardzo mocno chce wejść do szafy. No nie udawaj, że się teraz myjesz, przecież <laughs> ja to wszystko widzę. Takie cudo u mnie w mieście. Co to za miasto? Przepraszam, że cię zdoksuję, Jakub. Gorzów Wielkopolski. Zobaczcie, co jest w Gorzowie. Niedaleko mnie. Może bym się wybrał w sumie. Jakiś czas temu powiedziałem o takim pomyśle i w sumie zapomniałem o nim. Dzisiaj sobie o nim przypomniałem. Tak autentycznie sobie o nim myślałem, ale to ze względu na coś innego, bo ostatnio w odcinku Bardock Tail Sky mówiłem o Grudziądzu i tam ludzie wypisywali swoje miasta i wtedy przypomniał mi się ten pomysł o tym, że może zrobiłbym taką serię, ale to w przyszłości nieokreślonej, że jeździłbym po Polsce w miejsca, w których są graffiti z Dragon Balla i po prostu zrobiłbym taki tour, że tak powiem. Grand Tour, o, <laughs> to byłoby GT w prawdziwym życiu, tylko że zamiast zwiedzania planet, zwiedzałbym miejsca w Polsce i odwiedzałbym te murale albo graffiti. W zasadzie to pewnie są osoby, które siedzą w temacie bardziej i teraz mnie zjedzą przez to, że nie znam różnicy. No ale dobrze. Tak czy siak, świetnie, bardzo, bardzo mi się to podoba, że w ogóle nie jest to zniszczone jeszcze, prawda? Autora pozdrawiam, o ile będzie to widział. Prawdopodobnie nie będzie tego widział, ale chciałbym tam pojechać i myślę, że tam pojadę. Dawid, jeden z głównych rysowników na grupie, wyczarował granulat. Dziękuję Ci bardzo, jesteś dobrym działkowcem.
No i mała, trzeba było tak od razu, że chcesz na kolanka. Trzeba było powiedzieć, co ty po polsku nie potrafisz. Podoba mi się to, że nie ma tutaj jakby jeden do jednego odwzorowania tego, jak to wyglądało w mandze, tylko Dawid jak zwykle ma swój własny styl. Kolorystyka może trochę uciekać od oryginału, napisał Dawid, ale to przez umierające markery. Ratowałem się czym miałem niestety. Jeśli ten rysunek powstał jako twój ostatni oddech, a w zasadzie ostatni oddech twoich markerów, to chyba mogę oficjalnie cię nazwać mistrzem rzeźbienia w gównie. To był komplement. Że z niczego zrobisz coś, okej? Jesteś Salomon, okej, Dawid? Z pustego nalałeś. A chociaż Salomon z pustego nie naleje. To ty jesteś Dawid. Chcę pozdrowić Kamila Piotrowskiego i jego syna. Napisałem już to w komentarzu, że trochę dziwnie się na to patrzy, ale tutaj <laughs> Kamil wrzucił zdjęcie swojego syna, który ogląda mój film. Ogląda mój film z otwierania kart, z tego co widzę. Od ponad roku u synka codziennie wjeżdża Adaś z rana. Ulubiona seria otwieranie paczek z kartami oraz fan mangi. Wiecie co? Można mieć różne zdania na temat tego, czy dzieci w młodym wieku powinny tak oglądać YouTube'a i w ogóle, ale teraz, jak się okazuje, że to ja jestem oglądany, to czuję na sobie większą presję. Dawid dobrze napisał. Jedni 6, inni 36. Chodzi o wiek, 36. To potwierdza, że faceci tylko rosną, nie dorastają. Pozdro. <laughs> No cóż, postaram się, żeby oglądanie moich filmów było bardziej rozwijające dla twojego syna niż oglądanie na przykład jakiegoś Skibidi Toilet i tak dalej. Krzysiek, proszę bardzo, siema ekipo! Tak się składa, że dziś obchodzę 37 urodzinki. Zostałem obdarowany, ależ mamy przeskok, prawda? 31 lat do przodu, dosłownie wehikuł czasu. Lepszy niż Trunksa. Przed chwilą mieliśmy 6-latka, a teraz 37-latka, który wygląda całkiem młodo i ma osiatkowany balkon, co bardzo szanuję. Zostałem obdarowany dwoma motywami z Dragon Balla i aż musiałem się tym podzielić. Zobaczcie, jakie jeżyny. Torcik dostał z Dragon Ball. Jeszcze zrobił sobie grafikę? No i dobrze. Tak się bawić trzeba. Wyglądasz na 25-30. Już wiadomo, jakie życzenie pierwsze smok spełnił. Zostały jeszcze dwa. Może sobie tyłeczek podniósł, tylko tego nie widać na tym zdjęciu. Żartuję, <laughs> żartuję, Krzysiek, ale naprawdę młodo wyglądasz, dobrze się trzymasz. Tak to właśnie jest. Chłopaki nie dorastają, tylko po prostu rosną. <laughs> Wszystkiego dobrego, spóźnione. Szymon <laughs> wrzucił fajnego autorskiego mema. Autorski mem zrobiony na podstawie mema o tej samej tematyce, tylko że z F1. Oczywiście brać z dystansem. Dragon Ball, ale to uczniowie polskiej szkoły. Goku, największy debil w szkole. <laughs> Dobrze się zaczyna. Największy debil w szkole, ma najgorsze oceny, na koniec jakimś cudem przechodzi do następnej klasy, jest najlepszy z WF-u, na zawodach zawsze zajmuje miejsca w top 3. Ten jeden ziomek, którego każdy lubi. Vegeta, ego wyjebane do kosmosu, kłóci się z nauczycielem prawie zawsze i robi dymy z kim tylko się da. Ma wyjebane w oceny, raz napisze na 6, raz na Tryhard z WF-u, drugi najlepszy, zawsze rywalizuje z Goku. Piccolo, chuj inteligentny, ma wyjebane w naukę i tak napisze na 4. Zagorzały przeciwnik polskiego systemu edukacji. Ten, który na WF-ie jest słabszy od Goku i Vegety, ale lepszy od innych. Na początku patus, <laughs> pod wpływem Goku z łagodny.
Yamcha, największy przegryw życiowy, duże ego, nie takie jak Vegety. Kiblował parę razy, uczy się przeciętnie, jest wybierany na WF jako ostatni, jest zajebisty tylko i w jednym sporcie. Szachy podwodne. Stopami. Gohan uczy się zajebiście, prawie zawsze ma 6. Mądrzejszy od niego jest tylko Piccolo, <laughs> którego traktuje jako mentora. Dużo czyta. Generalnie spoko morda, ma ogromny talent w sporcie, jakby mu się chciało, to byłby wybitnym lekkoatletą. Mam wrażenie, jakbym czytał Mikołajka. Wiecie? Kto z was czytał Mikołajka w dzieciństwie? Uwielbiam tę książkę, w zasadzie tę serię. Trunks ma najlepszy drip w szkole, uczy się dobrze, rzadko ma dwóje i czasami wpadnie 6. Czasami bierze rzeczy zbyt na poważnie, stresuje się przed i na sprawdzianach, łatwo sprowokować go do walki. Bardzo dobry z WF-u, czasami podejmie rywalizację z Piccolo. Krillin, najlepszy przyjaciel, jakiego można mieć w szkole, klasowy śmieszek. Inne słowo błazen. Chociaż błazen to raczej był taki, który robił z siebie pośmiewisko, a śmieszka raczej wszyscy lubią. Uczy się na 4. Mistrz ściągania. Bardzo pomocny na WF-ie i na zawodach, mimo swoich kiepskich warunków fizycznych. Krasowy gremlin. Co oznacza, że jest niski? Tenshinhan siedzi, to jest zajebiste, to jest tak prawdziwe. Siedzi w tej samej ławce z tym samym ziomkiem od początku. Dobry z WF-u, najspokojniejszy w klasie. Po lekcjach napierdala w CS-a z gościem z ławki. Dlaczego nie ma tu Chiaotzu? W sumie podobny byłby prawdopodobnie opis co u Tenshinhana. Kim jesteście? Napiszcie w komentarzu, która postać do was najbardziej pasuje. Jeśli chodzi o to, jaki ja byłem w szkole, to różniłoby się to w zależności od tego, czy mówimy o podstawówce, czy gimnazjum, czy liceum, ale powiedzmy, że jest to mieszanka. To na pierwszy rzut oka może wyglądać dziwacznie, ale jeśli weźmiecie pod uwagę to, że Michał, którego już ostatnio pracę pokazywałem, zrobił to własnoręcznie z niczego, to budzi szacunek. Mój budzi to szacunek. To jest Vegeta Ultra Ego, czekajcie, pokażę opis. Siema zakolaki, ostatnio zacząłem tworzyć statuetki z DB i chciałbym pochwalić się kolejną. Jest to Ultra Ego Q... Vegeta. Nie cierpię, jak ktoś mówi na Vegetę kucharek, to jest takie robienie żartu na siłę, no nie? No ale nieważne, to nie jest aż takie istotne. Tworzyłem go przez ostatnie parę tygodni i jak na początku byłem sceptycznie nastawiony wobec tej statuetki, to efekt końcowy no po prostu piękny, przynajmniej dla mnie. I pomyśleć, że to tylko trochę plasteliny, drutu, folii i pianki. Miłego wieczoru, pozdrawiam. Dla mnie jest to sztos. Wiadomo, że to jest, że to nie jest jakby mistrzostwo absolutne kosmosu, bo są rzeczy, które tutaj wychodzą poza proporcje, ale stworzenie czegoś takiego od zera ja bym nie potrafił. Ja bym nie potrafił. Mimo wszystko to, co podoba mi się najbardziej, to to, że masz chęci i ambicje, żeby coś takiego zrobić. Żeby zająć się czymś takim, żeby stworzyć coś, żeby mieć potem z tego satysfakcję. Jest to naprawdę bardzo kreatywny i mam wrażenie rozwijający sposób na spędzanie wolnego czasu. Także pochwalam Cię, Michał, i myślę, że póki co to jest post miesiąca. Mała, nie wchodź mi na komputer, bo mi wyłączysz komputer. I poserduszkowuję. Tutaj Piotrek wrzucił opis i link do zbiórki charytatywnej, którą prowadzi. Oczywiście bardzo, bardzo zachęcam do tego, żebyście wsparli Piotrka, bo jest to jeden z widzów, który już nie pierwszy raz wrzuca swoje posty, ale nie będę wam tutaj tego wszystkiego czytał. Chciałem tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie na to, co on wrzuca. Wrzuca zdjęcia ze swoich walk. Tutaj wpierdolił jakiemuś gościowi, zdobył za to medal.
Chwilę później zarapował, uśmiecha się do fanów albo i fanek. Young Leosia z tyłu mu robi tego, hype manem jest jego. I nawet jeszcze w komentarzu napisał: jeszcze żarcie zrobię, bo sushi masterem jestem z zawodu. Marcia tego nie słyszy, więc mogę powiedzieć to na głos. Żałuję, że nie jestem singlem. Pozdrawiam cię, Piotrek, i <laughs> życzę powodzenia we wszystkich dziedzinach twojego życia, których jest z tego co widzę bardzo dużo. A tu moja kolekcja. Piotrek podzielił się swoją kolekcją. Ja mam jednak mimo wszystko pytanie. Piotrek, jakie życzenie wypowiedziałeś? Bo widzę, że na dole smocze kule straciły moc. Chociaż to jakieś niekanoniczne chyba, bo jest ich 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, jest ich 10. Mojemu głowa się otwiera? Co to kurwa jest? O! A w środku coś znalazłeś? Kiedyś słyszałem, że w środku Funko Popów są jakieś rzeczy, ale to chyba był tylko fake. Marcel, zobaczcie, co zrobił Marcel. Przecież to jest tak żmudna praca, że mi się nie chce, jak na to patrzę. <laughs> Zobaczcie. Marcel jest znany z tego na grupie, że robi takie mozaiki. I tym razem zrobił, proszę państwa, Robina Williamsa. Zobaczcie na skalę tego. Ile tych kropków to jest? Przygarnij kropka. Czyli on miał taki blok, powiedzmy, techniczny, no bo to wygląda na blok techniczny, który sobie tam kropkował. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Chłopie! Co tu się dzieje? Tyś to kropkował wszystko? Lajkuję to, bo zapomniałem ostatnio zalajkować. Filo GT. O, pan Grand Tour zrobił czapkę. Zobaczcie, customował czapkę z Dragon Balla. Domek Roshiego, Kame House. Roshi tutaj mówiący o... A o czym może mówić Roshi? Palący cygaro. Goku na samym przodzie. Filip, w ogóle jakieś imiona tutaj są jeszcze. Kamehameha. Okej. Super, kurde, takie fajne w graffiti. Ostatnio wykonałem taką czapkę dla klienta i pomyślałem, że tutaj się nada. Łokieć pięta. Taka czapka myśli, że zadowoli tego klienta. A możecie scrollować dalej, to tylko Filip przerobił mnie na Super Saiyanina. Ten jeden włos, mimo wszystko zwróćcie uwagę na ten detal, to mi się podoba. Ten jeden włos na czubku mojej głowy. Tomek Prucnal nie próżnuje, mimo tego, że Adacho Ball się skończyło, nadal dużo osób pisze o tej mandze. Nie dziwię się zresztą, ale nawet jak robię live'y czy gdzieś tam czytam komentarze, to są pytania o Adacho Balls. Tomek Prucnal mimo wszystko teraz zajmuje się innymi rzeczami. Narysował pięknego Goku w Godzie. Tomek w ogóle zaczął wrzucać jakieś ostatnie rysunki, na przykład tego, patrzcie. To tego nie było ostatnio chyba pokazanego, prawda? Ten Goku w Ultra Instynkcie Omenie. Świetny jest. Tomek chyba nas wszystkich strollował, mówiąc, że on się dopiero uczy rysować. Ksawery tutaj zrobił coś bardzo fajnego. To jest kadr oryginalny z Dragon Ball Kakumei, natomiast to jest grafika zrobiona przez Ksawerego. Oczywiście nawiązująca do tego pierwszego rozdziału Dragon Ball Kakumei, ale przedstawiająca Vegetę w Ultra Instynkcie Omenie. Rysunek zajął około 20 godzin, a tutaj kolega Jan narysował mnie w Super Saiyanie 2. Bez włosów, ale to jest pozycja Vegety, kiedy wykonywał Final Impact, jak walczył z grubym Majin Buu. Także pokazywałem już to na streamie ostatnio, ale chciałem pokazać wam jeszcze raz, bo kolega tutaj Jan wysłał mi to na maila i wstawił to jeszcze na grupę, także myślę, że zrobi mu się miło, jak pokażę to jeszcze tutaj podczas tego przeglądu. No a tym razem Dominika. Mamy tutaj rewelacyjny rysunek przedstawiający Kanekiego z Tokyo Ghoula. Nie wiem, czy oglądaliście. Ja kiedyś dawno temu oglądałem, w zasadzie to było z 8 lat temu, jak oglądałem Tokyo Ghoula. Pierwszy sezon był taki ok, że tam sobie dotrwałem do końca. Nie urzekło mnie jakoś to anime, ale postanowiłem zajrzeć do drugiego sezonu i odbiłem się tam po pierwszym czy drugim odcinku i tak to się skończyła moja historia z Tokyo Ghoulem, ale najbardziej zapamiętałem z tego anime opening, który jest zresztą kultowy i tamten tekst na samym końcu, ile to jest... 1000 minus 4, coś takiego. Także nie dość, że bawi, to jeszcze uczy. A czy ty przeszedłbyś próbę świętej wody? Przygotowujesz się do wypicia świętej wody od Korina. Teraz czekasz na efekt i... W przypadku Goku zyskujesz super siłę, w przypadku mnie zostajesz łysym, streamującym piwoszem. Nie nazwałbym się piwoszem, ale doceniam żart. Jest to nawiązanie do mojego starego filmu, w którym... A zresztą, kto wie, ten wie. Siema, jestem po obejrzeniu 305 odcinków One Piece i tym razem postanowiłem narysować Choppera. Bardzo ładny. Jedna z moich ulubionych scen, ale tutaj w ogóle jest jeszcze jeden Chopper, zobaczcie. Ten Chopper jest bardzo ładny i jest jeszcze drugi Chopper. Master Ko narysował Choppera mimo tego, że w ogóle nie oglądał anime. Zobaczcie, co napisał. Nie oglądałem jeszcze One Piece, po prostu postać mi się spodobała, więc podejrzewam, że wyspy, na której stoi Tony, nie było w anime. Narysował rysunek mrocznego Choppera w ulewie. Jest to piękne. Bardzo mi się to podoba. Jakbyś to kurde zeskanował i wysłał mi na maila, to bym ci zapłacił. O, i to był Chopper, którego szanuję, który wyglądał jak zwierzak, a nie jak pluszak 2D plastikowy. <laughs> Podoba mi się ten gif <laughs> z kotem kierującym autem. Nie wiem, kto to zrobił, czy to jest prawdziwe, ale wygląda to zajebiście. Mój stary, gdy się dowie, że w Biedronce są figurki z Dragon Balla. Dużo było postów o figurkach z Dragon Balla. Wracając jeszcze do tego posta, który wcześniej mi się wyświetlił. Chcę tylko jedną rzecz powiedzieć. Jakub Michalik tutaj wrzucił <laughs> post z poziomami mocy. Hej, zastanawialiście się kiedyś na temat poziomów mocy oraz samego określenia ki? No okej, na samym dole tylko przeczytam to, co jest istotne dla mojej wypowiedzi. Tutaj zamieszczam oficjalne mnożniki mocy i takie, jakie udało mi się znaleźć po dogłębnym doszukaniu się. Tabelka robiona własnoręcznie. No okej, oficjalne są praktycznie do Super Saiyana 3, reszta to już jest wymyślone. Chcę tylko powiedzieć dwie rzeczy. Ostatnio już w filmie, w Kokle, w którym opowiadałem o tym poziomie mocy Goku z sagi Buu, tam można było coś tam szacować ze względu na informacje, które padły w mandze. Aczkolwiek mówiłem to tylko i wyłącznie w ramach ciekawostki, nie przykładajcie do tego dużej wagi. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, te liczby są kompletnie z dupy.
One nie mają żadnego potwierdzenia w rzeczywistości. Moim zdaniem, jeśli mieli, to jest moje zdanie, tylko i wyłącznie też nie podparte powiedzmy żadnymi oficjalnymi informacjami, aczkolwiek moim zdaniem, gdybyśmy mieli jakikolwiek poziom mocy poza Super Saiyanem 2, 3 i wszystkim tym, co było wcześniej, wymyślić, to byłby to poziom mocy dla Super Saiyana 4, ponieważ tam mieliśmy Ozaru, w zasadzie Golden Ozaru, czyli można powiedzieć, że Super Saiyanina i Ozaru, prawda? I miałoby to trochę sensu, ponieważ jeśli byśmy przemnożyli mnożnik Ozaru przez mnożnik Super Saiyanina, czyli 10 razy 50, mielibyśmy 500, co by dawało jeszcze więcej niż Super Saiyana 3, prawda? Więc miałoby to sens, że Super Saiyanin 4 ma mnożnik razy 500 bazowej formy. 20 tysięcy to jest... <laughs> Nie wiem, skąd to się wzięło, nie mam pojęcia. Ale dlaczego uważam, że mnożnik Super Saiyanina 4 mógłby być tak niski w porównaniu do tego, co tutaj było zaprezentowane, czyli 20 tysięcy, nie wiadomo skąd wzięte, to to, że jeśli Super Saiyanin 4 miałby tylko 500, to by oznaczało, że Super Saiyanin God, Blue i Blue Evolution i wszystko, co jest dalej, nie musiałoby być takimi olbrzymimi liczbami. Na przykład mielibyśmy, nie wiem, God to byłby 1000 i wtedy Blue to nie byłoby 5 milionów, tylko 50 tysięcy. Gdybyśmy faktycznie potem mnożyli to razy 50, ale mogłoby to w sumie wyglądać inaczej. Wiecie, to już jest tylko takie gdybanie. Mimo wszystko podpieram się tym, co tutaj napisałem jeszcze wcześniej, że te poziomy mocy chyba wymyślał pan Marcel Żuk. Swoją drogą, nie podoba mi się to, że Marcel Żuk już nie robi quizów na Radio SK. Ostatni quiz to jest 25 lipca, a ten nowy, który robiłem ostatnio, to nie jest już jego autorstwa. Mam nadzieję, że u pana Marcela Żuka wszystko w porządku i że jeszcze jakieś quizy na swoją stronę wrzuci. Na swoją stronę, właśnie to nie jest jego strona. Może założy swoją stronę, marcelżuk.pl i tam będzie wrzucał quizy. Liczę na to. Krzysztof wrzucił coś niesamowitego. No ten Vegeta jest piękny. Po prostu jest piękny. Nawiązankę tutaj do Omaewa Nambawanda. Z czatem GPT też się można dobrze bawić. Stwórz mi quiz o wiedzy ze świata Dragon Ball. Pierwsze pytanie, które stworzyła sztuczna inteligencja. Jakie imię nosił Saiyanin, który został wysłany na ziemię jako dziecko, aby ją zniszczyć, ale ostatecznie został jej obrońcą? Vegeta, Raditz, Goku, Nappa. Ej, co to ma znaczyć? Adacho i tak miałby max 89%. No bo w pierwszym pytaniu, jak tutaj Mateusz już zasugerował, jest pewna nieścisłość czy błąd, no nazwałbym to mimo wszystko delikatniej nieścisłością, bo Saiyanin, który został wysłany jako dziecko, wtedy jeszcze nie nosił imienia Goku. Później został jej obrońcą. No dobra, no wszyscy wiedzą, że chodzi o Goku, no ale... To wygląda podejrzanie znajomo. Pan Marcel korzysta z pomocy AI? <laughs> Quiz o Dragon... O, zobaczcie, jeszcze Gemini tutaj stworzyło jakiś quiz. Jaka jest nazwa kul, których bohaterowie szukają w serii? Smokowe perły, magiczne kamienie, boskie sfery, złote orby.
Złote orby to są w Dokkanie. Czy jest gdzieś tam pod spodem jeszcze jakaś odpowiedź E? Bo ja tutaj nie widzę poprawnej odpowiedzi. Smokowe perły. To mi się mimo wszystko najbardziej podoba. Tak czy siak, jeśli jesteście fanami serii Smokowe Perły, <laughs> zostawcie lajka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, możecie zostawić ocenkę pod filmem, zostawić suba, żeby niczego na moim kanale nie przegapić. Jeśli chodzi o smokowe perły czy o złote orby, mam zamiar nagrać na ten temat jeszcze sporo filmów, także nie przegapicie niczego, jeśli będziecie na bieżąco z moimi filmami. Dzięki Wam za oglądanie, dzięki wszystkim tym, którzy wrzucają posty. To Waszą zasługą jest to, że te filmy z przeglądów grupy powstają, także będę liczył na to, że dalej będziecie pokazywać swoją niesamowitą kreatywność i aktywność. Tyle ode mnie, miłego dnia Wam życzę, nie aż takiego upalnego, dzisiaj już jest ok. Trzymajcie się, na razie, cześć, Dziana.